Dzień dobry bardzo, Dziennik Busiarza to jest czas, w którym zaczniemy sobie opowieść, którą muszę rozłożyć na kilka części, ponieważ w zeszłym tygodniu opowiadałem wam, że dostałem pilne zlecenie nocne w kierunku podkarpackim. No i powiem tak, wykonałem to zlecenie szybko, bo tam gdzieś koło trzeciej już było po wszystkim. Ale stwierdziłem, wrócę do domu, będę spał, odpierdolę coś pojebanego. No i co odjebałem? Urządziłem sobie takiego tripa około bieszczadzkiego. Przede wszystkim chcę powiedzieć tak, gdy kierujemy się właśnie na Bieszczady przez Kielce, mniej więcej tam na Rzeszów, na granicę z Ukrainą, to drogi są tak wykurwiste, ale to tak wykurwiste, że to jest coś nieprawdopodobnego. Jeździłem przez naprawdę różne wzniesienia, zakręty, spadki i jestem zakochany. Naprawdę jestem zakochany, bo docelowo wybrałem sobie coś, co na Google Maps możecie znaleźć pod nazwą Serpentyny. Jest to właśnie w województwie podkarpackim. Te serpentyny faktycznie to jest taka wisienka na torcie całego tego krajobrazu, który właśnie tam się rozprzestrzenia, ale nie trzeba jechać konkretnie na te serpentyny, żeby naprawdę cieszyć się każdym metrem drogi. Każdy centymetr nawet wywołuje tyle uśmiechu na ustach, że to jest coś nieprawdopodobnego. Jeśli masz wolny weekend i jesteś fanem motoryzacji, to wręcz musisz sobie urządzić właśnie takiego tripa, gdzie przez Kielce kierujesz się na Bieszczady, odwiedzasz serpentyny i masz uśmiech na twarzy od ucha do ucha. Naprawdę coś niesamowitego, a o innych aspektach, ciekawych faktach, które mnie zaciekawiły właśnie w tamtym rejonie, pogadamy sobie w następnych częściach Dziennika Busiarza. Do zobaczenia.